Trudne więzienie, ten serwer od
Dobra, cześć, z tej strony Madczok.pl i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Roblox. Jedźcie ze mną.
Nasza graniczy.
Jesteśmy na najcięższym serwerze na jailbreaku normalnie. Tu są, patrzcie, tu jest glin. Znaczy, no to nie jest jeszcze dużo.
Po pierwsze, połowa policji w więzieniu i nie można tam prawie uciec. Po drugie, stoją przy wyjeździe z więzienia. I po czwarte, oni po trzeci, wszędzie tutaj chodzą. I to jest najgorsze. Sorki.
A właśnie, pokażę wam na co dzisiaj tutaj pan Madczok zrobi zbiórkę. Tylko
No ja też spróbuję.
patrzcie na to, pan Madczok dzisiaj robi zbiórkę. Niecałe 5000 mi zostało. Co, spadłeś?
Nie, prawie spadłem. Ja też tam zbieram.
Takie cudeńko ładne. 5000 niecałe mi jest jeszcze potrzebne.
Ja?
Co?
Ja. Mi się też to podoba.
Ej, no, już myślałem, że nam Lambo zajumali.
Prawie. Dawaj.
Czekaj, ja chcę jechać, bo to jest moje Lambo. Dobra, to...
Na razie to mamy tylko dwóch typów.
No, ale dobra, poczekajmy se, aż coś tu się... Ej, dawaj do muzeum.
Ale... A? Myślę, że tu ktoś był.
No.
Haker tutaj jakiś.
Tu są w ogóle też hakerzy na tym serwerze, więc... Tu normalnie typ pod mapą biegał normalnie. I wszystkich łapał. Albo niektórzy czasami speeda mają takiego. Bo ja kiedyś miałem takiego typa widziałem, co normalnie miał speeda, miałem tak szybko łapał. Do wszystkich podchodził i wszystkich łapał. Wiesz, że tu możesz latać. Kurde, lagi są. Masz laga?
Nie?
A ja miałem takiego laga. Ludzie to potwierdzą. Dobra. Dawaj.
Ale szybko, okej? Jak najszybciej.
Czekaj, czekaj, żeby alarm nie włączyć. Nie włącz alarmu, bo policja dostanie powiadomienie.
Ja?
No, oni powiadomienie teraz dostaną, jak się alarm włączy.
Postaram się.
Taka cicha akcja musi być. Żeby oni nic nie usłyszeli. No, żeby oni nic nie usłyszeli. Dobrze, te kółka chodzą powoli, bo byśmy możemy tak dalej biegać. Dobra. Nie, kurde, ej, prawie bym na to weszło. A nie, aha, dobra, to ty tu rób. Ja idę tam. Jak...
Próbuj nie zrobić niczego. A jak się stanie, no to szybko biegniemy, okej?
Dobra.
Ja się już przygotowuję.
Dobra. Dawaj, pul. Pul.
Jak najszybciej ty teraz.
Ale oni nie dostali powiadomienia, nie bój się. Teraz dostali. Bo się alarm włączył. O kruca pysk! O kruca pysk! Uciekamy stąd. No nie. Jeszcze moje
Jeszcze po nas przyjadą.
Ej, no ale nie wiem, ale ej, nie, ale patrz, co jest na tym, na dachu tego. Tam jest walizka. Ej, patrz, hejter! A nie, to nie są hejterzy, to są nasi. Dobra. Dobra, lecimy.
Jak najszybciej.
Lecimy. O nie! Jakiego flipa nad nim zrobiliśmy.
Ej, wchodzimy tędy, wchodzimy.
Nie, ale asysty! Dobra, walić asystę. Dobra, ja mam szósty level już. O, dostałem asystę. A wiesz, że ja mam większy level od Dawida?
Które masz?
Ja mam szósty, a on ma chyba czwarty. Kurde. Czekaj, bo tu trzeba... A tu też można brać.
No jest 11, ja jest 11. Bo nie wiem, czemu mi się to odnowiło.
No bo to chyba co sezon się nam odnawiać. Ej, co tam jest? A, tam są te lampki. O kurde. Ale się ciężko tych torach jedzie. To o kruca pysk.
Ktoś nie.
Ej, jeszcze 1000, jeszcze 1000. To strzelaj w hejterów. Ej, nie ma tej walizki tam. Tu są hejterzy. A nie, to są też nasi. To wiecie co, pojedziemy sobie może... O kruca, papuca, tam też są policjanci. Nie, do banku się na razie nie opłaca iść, bo oni od razu dostają powiadomienie, jak się drzwi otworzą, a jest otwarty. Idziemy?
Ej, a mogę sprawdzić lekko, tak, co to jest za auto?
No, a poczekaj, ja tylko sobie... Dobra, chodźmy.
Dobra, jedziemy!
Ale do...
Dawaj!
Ej, co się stanęło? Czemu ja tak bokiem chodzę? Halo? Daj mi kierować.
Dobra, szybko!
Ej, ale patrz, jak ja chodzę. Ale patrz, jak ja chodzę dziwnie.
Chodź, chodź, ale wejdź!
A też tak chodzisz? Też tak chodzisz? Nie wiem, może ja mam jakieś bugi. O kruca, papuca, lecimy stąd.
Musimy gdzieś daleko pojechać. Za daleko pojechaliśmy.
Ej, dawaj, czekamy na cargo. Znaczy my nawet byśmy mogli obrabować cargo shipa, bo najtańsze, a mi tylko 1000 potrzebny, nieco. Nie no, pół tysiaka. Ej, to jedź do stacji paliw.
Ej, w sumie nie potrzebujemy Nawet możemy obrabować pociąg do ciebie, co?
Ale nie jedzie nic. Dobra, jedź prosto, jedź do stacji paliw. Albo do pączka, obojętnie. No nie, na górze pały jeszcze są. Ej, dawaj, tam jest airdrop, airdrop, airdrop.
Ej, Kuba!
No wiem, mówię, airdrop leci. Tylko nie to do wody wpadnie. No, ja naprawdę, ja nie mam cheatów. O, teraz się naprawiło. Ale ja nie mam cheatów, patrzcie, że ja tak chodzę. Naprawdę, ludzie, nie myślcie, że jestem hakerem, bo ja nie mam cheatów.
Mogę nawet przyznać, bo wiem o tym. Dobra, jedźmy.
Ej, dawaj, jedziemy po tą helę. Teraz tam do banku jedźmy po tą helkę. Lecimy ją kupić. No. Ała, ale ja sobie muszę kupić jakieś lepsze, słuchajcie, jakieś słuchawki, bo mnie od tych słuchawek już uszy bolą. One tak dziwnie stoją.
O, tam są nasi jak coś. To są nasi jak coś.
No, ała, moje uszy. Dobra. Jedziemy stąd, dawaj. Ale czekaj, stój, stój, stój na chwilkę, stój na chwilkę. Patrzcie, chodzę jakimś bokiem. O. Ale to nie moja wina, ja nie mam haksów. Najwyżej wbijemy jeszcze raz na serwa.
I możemy gdzieś na chwilkę ten, przytrzymać się, tak na chwilkę, albo nie, ty prowadź teraz. Muszę coś zrobić. Poczekajcie, widzowie, mam trochę. To jest ważne, co trzeba teraz zrobić. Więc na chwilę mnie nie będzie przy nagrywaniu. To jest ważne. Okej? To ja nie wiem, chodź do mnie.
Dobra. Dobra, ja jadę po tą helunię. Ej, dawaj, bo tu są policja. Ale dobra, go nie ma. No to nie moja wina, patrzcie ludzie, że ja tam tak, o, patrzcie, tak chodzę jakoś bokiem. To nie moja wina. To nie moja wina. Zrobię reset charakter za chwilę, jak Helka się odblokuje. Wiecie, zrobię sobie reset charakter za chwilę, to nie moja wina, że ja mam jakiś... To ja nie mam haksów, naprawdę, ja nie mam haksów.
No wiem, jak coś zobacz.
Dawaj, dawaj, dawaj szybko, lecimy tam do góry.
Widzowie, dobra.
Dawaj do góry. I... Ej, i uwaga, kupujemy Helunię.
Zabrał auto chyba.
Ale walić auto. Czemu ja nic nie mogę zrobić? No patrzcie, co za hejterzy. Ej, dobra, ja zrobię reset charakter. Bo może ja mam jakieś lagi ja miałem może. O, teraz mogę normalnie chodzić. Teraz mogę normalnie chodzić. Ała, te słuchawki mi jeszcze włosy targają. Nie, ja sobie za niedługo jakieś nowe kupię. W więzieniu. No. No ale jak... Dobra, wiem. Ale ja tylko helkę, jadę sobie helkę zabrać. Dobra, spróbuję jakiemuś typowi zabrać kartę. Nie no, mam pistolsa od niego tylko. Ale daj, daj ta karta. O kurde. Dobra, walić kartę. Lecimy. Lecimy. A nie, patrzcie, są tu jeszcze coś policjanci, policmeni. Tu jest jakiś policman, patrzcie. Szybko, szybciej to przeładowywuj. Nie ma karty, kurde. Patrzcie. Ludzie, nie ma karty, widzicie to? O kruca, papuca. Weźcie, wiecie co? Idziemy stąd. A, tam idzie, dobra. No, Lobent. Dawaj, uciekamy stąd. Ej, dobra, jest hejter, jest hejter, jest hejter. Oj, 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 oj. Ej, weź mnie odkuj, szybko odkuj mnie. Odkuj me. No nie dobiegniesz. Takim tempem nie dobiegniesz. Dawaj, bo ja chcę w tym... Musimy stąd uciec, bo ja chcę w tym odcinku jeszcze tą helkę odblokować. Dobra. Lecimy. Spróbujemy jakiemuś typkowi kartkę zabrać szybko. Ej, wiesz, że ty jesteś w Top Criminals?
Jest karta, jest karta! Jest, mam kartę! Ty, karta leżała sobie na ziemi. O, kruca, papuca! Uciekamy stąd. Ja uciekam pierwszym lepszym wyjściem, uwaga. Oby mnie nikt nie widział, że tędy uciekam. Będzie mieć przesrane.
Chodź, idziemy po helikopter
Kurde, ja już uciekam autem, gościu. Już mnie nie wkurzaj. Tam są hejterzy na górze.
Ale nasz.
Aha. No to przyleć tu po mnie. Dobra, ja jadę już po tą helkę, ja po ciebie polecę. To ja jadę jeszcze tu do Ammunition szybko skoczyć, czyli do Gunshopa, ludzie, wiecie? I na koniec odcinka zrobimy taki wyskok z tej helki. Weźmiemy se lotnię i taki wyskok zrobimy.
Coś tam wydaje.
To leć. To ja zrobię przynajmniej taki wyskok.
Ale nie lecę, ale jadę.
No dobra, to jedź. Bo ja jeszcze chcę do bazy wejść, bo ja nie chcę w tych szmatach, kurde, więziennych siedzieć i się pocić.
Nie, ej, mogę tylko coś powiedzieć moim widzom?
No, gadaj.
Jak coś, zapraszam też na mój kanał, jeśli ktoś lubi Gacha Life'a. Nie, że coś promuję czy coś, ale ani coś nie mówię, ani coś nie reklamuję się, tylko po prostu polecam tych, którzy lubią Gacha Life'a, bo ja też lubię Gacha Life.
Dobra. Oddaliśmy mu głos.
I teraz już właśnie przesłany jest filmik, więc zapraszam.
Dobra, oddaliśmy mu głos. Ja szybko jeszcze do więzienia. Znaczy tutaj do bazy i lecimy szybko się przebrać. Możemy jechać sobie stąd. W ogóle nie mówcie, że ja...
Ja już jestem pod bankiem.
Tylko jakby coś to...
Ja już jestem pod bankiem.
Ludzie, nie mówcie, że jestem biedny na tym jailbreaku, bo ja na przykład teksturę za 40 tysięcy. Ej, ale to nie jest...
Prawie każdy jest.
No, ale to jest tekstura za 40 tysięcy, jej nie masz na przykład.
Ja jej nie mam akurat, ponieważ nie są potrzebne tekstury.
Ale ty w ogóle
Ja typem!
ty auta w ogóle nawet ten nie, chyba nie modyfikujesz, znaczy ten nie customizujesz go jakoś.
Ej, masz to, że jak ktoś typy przyleciały i prawie zrzuciły ten helikopter z banku.
No wiem, oni... Ja wiem, ja też tak robię czasami, że z banku ten rzucam ten helikopter, ale poczekaj. Przecież też taki bug, że tą helkę się da zaczepić o drugą. Znaczy, że bez tej liny można zaczepić helkę. Nie, bo to jest policja. Szybko uciekam stąd. Hejterzy.
Ja czasem.
Elwina.
Dobra, biegniemy tam na górę. No ty masz jetpack, kurde, ja muszę po jakichś z tych, chciałem powiedzieć schodach, a to z drabina. Po jakichś drabinkach muszę włazić.
Idziesz?
Idę, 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 idę.
Elo.
Dobra, uwaga, kupujemy widowiskowa helka. O, mój portfel dostał w dupę, za przeproszeniem. Ale ta helka jest nawet szybsza, mi się wydaje. Ej, ta helka, ej, na...
Jaka piękna helka.
Ale ta helka mi się wydaje, że nawet szybsza nawet. Tak lekko. Co ona tu ma? Ona ma pipczek.
Ale to masz odcinek, co?
Co? Ale jeszcze 4 minuty zostały do zakończenia odcinka. Dawaj, idź, to idź na linkę, to idź na linkę. To może tak pod koniec to chodźmy może, wiecie gdzie? Chodźmy ludzie do cargo shipa. I Kacpra tam zostawimy w tym cargo shipie. Albo
Powiedział film o imieniu z mojego kanału. Pierwszego, ale tam nie wrzucam pewnie często filmów, ale też polecam czasami.
Tak. Jak pamiętajcie, uda mi się live odpalić, to będzie live. Pokazać wam latający Holender? Ludzie, pokazać wam latający holenderski Holender? To patrzcie się na to. Ta, ta, ra, ta, ra, ra, ta. Ta, ta, ra. Patrzcie. Harry Potter, to tylko nawet w Harrym Potterze takiego czegoś nie było. Ej, nagadaj. Ej, zawiesiłaś ta helka, nie mogę się z niej ruszyć. Co to miało być? Nie, ona się zepsuła. Czekaj. Ty zawiesiła się ta helka. Nie można. Jakie chamstwo. Patrz, co się z tą helką stało. Ej,
No chyba tutaj zakończymy odcinek, co?
no dobra, no to... Zaraz! To myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, kliknąć dzwoneczka, subika. No i jak odpali się live dzisiaj, to przyjdźcie na niego. Wątpię, że się odpali, ale będę próbować. To Elo Benz. 5 łapek w górę, odcinek. Elo Benz.